Właśnie siła troszeczkę może krzyżować szyki, przepraszam, Igora Czarnocińskiego. Poradzi sobie z tą dziewiątką. Próba dubla i świetnie zagrywa Igor Czarnociński. Naprawdę, proszę. Udało się jednak skutecznie rozmieścić bile na stole w ten sposób, żeby Daniel Chmura nie miał możliwości bezpośredniego zagrywania dziewiątki, ale czyżby teraz świetny dubel. Tak jest, to takie zagranie bardzo efektywne, ale chyba nie przełoży się to na możliwość nieco dłuższego pozostania przy stole. A to dlatego, że nie ma pozycji do piątki, tak mi się przynajmniej wydaje. Ależ kolejny kapitalny dubel, proszę Państwa, no w końcu te mistrzostwa na A najszybciej na lewej stronie radzi sobie Karol Mazurek, który pokonał Cezarego Jarosza i czeka już na zwycięzcę tego pojedynku, ależ teraz świetnie zagrał Artur Czapliński od dolnej bandy, więc raczej nie ma co się tutaj spodziewać wbicia. A jednak, ależ to zagrał Maciej Witkowski, proszę. A więc dwa strzały Damiana Duli, a 5 bil w luzach. Całkiem ciekawe. Jak teraz poradzi sobie? Czy to będzie podobny strzał do tego jak z jedynką? Tak, i identycznie skutecznie. Do końca. Nieco ciężej będzie z wypracowaniem pozycji do bili numer 8, ale myślę, że górna rotacja powinna załatwić sprawę. Ależ pewnie zagrywa Maksymilian Król. Jak będzie skok. No to całkiem dobry pomysł, wziąwszy pod uwagę, że na stole pozostają tylko 3 bile i bardzo ciężko byłoby postawić sejfa. Ależ poradził sobie Daniel Szymczak. Zobaczymy, czy jest tam dostęp do jedynki, w to akurat wątpię. Widzę masę. Ciekaw jestem, na jaki efekt jest obliczone to zagranie. Ależ zagrał Wiktor Zieliński, proszę Państwa, szapoba! Zobaczymy, z jakim efektem. Już Skutecznym jumpem popisał się dzisiaj Sebastian, ale tamten skok był zdecydowanie łatwiejszy. Ależ kapitalne zagranie Sebastiana Batkowskiego. Świetne wbicie z bardzo trudnej pozycji. Tam było... Przypomnieć wszystkich dokładnych wyników, to żaden z nich nie dał nawet cienia szansy rywalowi na marzenia o pokonaniu któregoś z nich. Świetny skok i czy to będzie kombinacja? Ależ zagrał Wiktor Zieliński, przeprasza tutaj rywala, ale kiedy miał...